Witam Was, kochani, w kolejnym filmie na moim kanale Izabela Ytka. Dzisiaj trudny dzień, czuję się bardzo nieciekawie, ponieważ, znaczy psychicznie dobrze, ale fizycznie nie za bardzo. Dzisiaj miałam to badanie
Nächster Halt, next stop,
serca, tą tomografię komputerową żył przy sercu z barwnikiem.
Vorsicht beim Aus- und Einsteigen.
I jak tam już jechałam, to tak się zastanawiałam. Ciekawe, czy ja nie mam tego alergii na ten barwnik. Bo kiedyś, 2,5 roku temu, jak byłam na odwyku i tam były takie żuczki, że one się strasznie mocno gryzły. Jak siadły, to od razu tak noga puchła i tak dalej, nie? Jak siadły na chwileczkę, tam w parku, na odwyku. I jak mi tak noga spuchła, to poszłam tam do lekarzy i oni mi posmarowali to jodyną, czy jodem, coś tam właśnie z tym jodyną. I to było owinięte przez całą noc i na drugi dzień w tym miejscu, gdzie był ten jod, to mi jeszcze bardziej, ta jodyna, to mi jeszcze bardziej ta noga spuchła w tym miejscu. No i oni coś mówili, że mam prawdopodobnie alergię na ten jod jeszcze, nie? No, a ten barwnik to właśnie jest coś z tego, nie? O ile dobrze myślę. I tak się zastanawiałam właśnie. No jak robili mi to badanie, pokażę wam teraz te za chwilę przebitki, to zrobili mi to badanie, normalnie wstrzyknęli mi ten barwnik.
Egole kodume fila eti la mafere.
Sorki, ktoś wsiadł przede mną i gada przez telefon. No i ten. Wstrzyknęli mi ten barwnik. Ostrzegła mnie ta kobieta, że mi się gorąco zrobi, ale to było naprawdę mega gorąco, strasznie gorąco, strasznie. No, badanie króciutko trwało i tak dalej. I później powiedzieli, żebym wyszła na korytarz, posiedzieć. Nie wyciągali mi tego wenflona z ręki, żebym
Owe ma ebe chang de ge nan owe
w razie, gdyby była jakaś ta alergiczna reakcja.
every Sunday ne mara no je.
I ten. Wyszłam na korytarz. Posiedziałam 15 minut. Ta kobieta wyszła i zdjęła mi ten cały wenflon wyciągła z żyły, nie? I ja poszłam sobie do ubikacji, do łazienki. Patrzę się w lustrze, a ja mam tak, tutaj na policzku miałam taką czerwoną plamę, takie spuchnięcie.
Ala ke bala ga ba sara mo na malala.
Porządnie, z drugiej strony to samo, takie spuchnięcie. Na czole spuchnięta taka gula. Tak jakby woda w środku, nie?
Awula
No to pukam tam i się pytam, czy to jest normalne i pokazuję jej, nie?
Ọ bụla Chineke gị kpọzie m na ya WhatsApp, eh?
To o, no to wezwali lekarza i się zaczęło. W drugą rękę wbili mi znowu wenflona. Ja byłam tam ostatnią pacjentką. Byłam w szpitalu, to się nazywa Sanatorium Hera.
Ọ gwara gị?
Tam to badanie płaci, pokrywa całkowicie ten ubezpieczenie. Nie trzeba nic samemu płacić. W ogóle trudno jest znaleźć w Wiedniu gdzieś takie coś. I się krótko czeka na termin, dziś około 4 tygodni, także polecam Sanatorium Hera.
Ọ dị mma nsogbu.
Jeżeli ktoś jest ubezpieczony normalnie na CT. No i wbili mi ten drugi wenflon i dali mi coś tam antyhistaminę, czy jak to się nazywa, nie pamiętam dokładnie.
Ọ ga-afụ n'ime ọcha gị mere. Azụta penti ahụ na iji aga penti aga ya mara.
Coś tam z histaminą. I drugie
Kwa?
znowu mi wyleciało z głowy. A przed chwilą jak czekałam na pociąg,
Ja, das werde ich schon. Ich wollte auch mal, weil
to ten. Może mi się jeszcze przypomni w trakcie. To jak on mi zaczął, ten lekarz, to wstrzykiwać, to stało się coś strasznego.
Caro,
<laughs> Dla mnie, znaczy nie to, że padłam czy coś, tylko nagle jak normalnie czułam się, jakby mi ktoś żelazko przystawił.
genau.
Ọ bụ n'ime ya ka ikwu ka ọ bụ outside ya?
Gdzie? W kroku. Takie straszne pieczenie, taki ból straszny, nie wiem, ten barwnik tam chyba się przesunął jakoś, jak on mnie tam wstrzykał, czy to. No ja myślałam, że oszaleję. Nie wiedziałam, że takie coś, ja mówię, co to? I mówię, że tam w narządach rozrodczych strasznie pieczenie.
Nächster Halt, Stop, Straße.
Ama m
Vorsicht beim
To zaraz przejdzie.
nwoke hospital amị ifekti ebe ya gara nta n'obodo otu ọ dị nwayọọ.
Mówi, że to pewnie ten barwnik jeszcze i tak dalej.
Dann ist es zu Hause.
No i dzięki Bogu przeszło za chwilę. Ja myślałam, że będę tam wrzeszczała.
Ebe ya ya
No.
Okay.
ya mara ebe ahụ dị important areas ahụ ya ọ tinye ya ọkụ.
No i myślałam normalnie, że ten, że zwariuję. No i powiedzieli mi, że zrobię się senna po tym. I ten. O, czekajcie, ja sobie przecież tutaj dodałam do tego. Przygotowałam sobie telefon. Muszę drugi ten trzymać ten stojak, bo w tym pociągu to mi się przewraca ten stojak na telefon.
Ngwa
Sprawdzę, bo sobie zapisałam tutaj. A i kortyzon mi jeszcze, kortyzon mi wstrzykli jeszcze. No. I powiedzieli, że będę się czuła zmęczona. I ja się tak nagle zaczęłam tak, nie wiem, czy to z paniki, czy z czego. Ale tak się dziwnie czułam. Leżałam tam chyba z pół godziny i chciałam już iść do domu. Myślę, idę do domu, idę się położyć, tylko takie miałam myśli. A oni, mówię, że mi wyciągnęli tylko wenflona. No już się chyba nic stać nie może. Nie, niech pani jeszcze ten, wyciągniemy go pani, niech pani siedzi jeszcze z 20 minut na korytarzu. Przyjdziemy na pani to zdjąć. No i ten.
No i siedzę, siedzę już pół godziny. Poszłam. Zapukałam, zeszły mi te kropki czerwone. Już się polepszyło. Wyciągli mi tego wenflona, no to wyszłam stamtąd. No. Dzwonię do mojego przyjaciela, on się bardzo źle poczuł. Nie mógł iść do sklepu na zakupy, ani nic, no to wsiadłam w metro i pojechałam do przyjaciela. Najgorsze to u niego to wchodzenie na te trzecie piętro bez windy to jest... Pokazywałam wam schody zresztą w którymś tam filmiku. No i ten. Pojechałam, zrobiłam mu zakupy i wracam teraz do domu. No. Jak zauważyliście, u mnie nie ma regularnie filmików. No, ostatnio było tyle dni pod rząd, chyba z 7 dni pod rząd były filmiki. Ale teraz dużo się nie działo. Sobie chciałam trochę odpocząć. Kilka dni.
Nächster Halt,
No i widzicie, i znowu coś się wydarzyło.
Vorsicht beim Aus- und Einsteigen.
Aj.
Mind the gap.
A teraz marzę tylko o łóżku. Się czuję, wiecie jak się czuję? O tak jakbym wzięła jakąś taką silną tabletkę przeciwbólową. Taka co? Sena. No. I tyle u mnie. No ale dobrze, że przeżyłam. Nic nie spuchło mi w gardle, ani nic tego. Tamte te trzy baloniki na twarzy. I ten. Powiedzieli jeszcze, że jakbym w przyszłości robiła tam jakieś badania takiego rodzaju z barwnikiem, u nich jakbym robiła, to już trzeba dzień wcześniej brać kortyzol, no coś takiego. Przygotowanie do tego badania. No. Żeby wcześniej mówić. Wtedy dzień wcześniej się bierze jedną wieczorem, jedną z rana i potem jak się da ten barwnik, to wtedy się nic nie dzieje ponoć. Okej. Mam wszędzie mówić, że mam lekką alergię na ten. No. No dobra, już nie będę ten rozciągać, wymyślać, kończę. Życzę wam wszystkiego najlepszego, kochani. No. Ja wiem, że się będę zaraz dobrze, lepiej czuła, jak się tylko zdrzemnę się. No. Mogło być gorzej. Jest dobrze. No. Także wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się. Buziaczki. Pa, pa.